Siema, z tej strony Weziv, jeszcze tak przed chwilą chciałem was zachęcić do użycia mojego kodu w sklepie w Fortnite D E A D L E myślnik Wizir. Generalnie na dwieście wspierających właśnie będziemy robili sobie jakiś konkursik, także zapraszam do używania tego kodu. No i chciałbym tylko tutaj powiedzieć, że oczywiście jakiś tam procent z transakcji, jeśli będziecie kupowali na przykład skinka, to ja dostanę, także co, no jeśli chcecie wesprzeć mój kanał i żeby było więcej konkursów, no to zapraszam do wpisywania po prostu tego kodu. Ponadto każdy komentarz o treści szafka serduszkuje, także piszcie w komentarzu szafka, a ja wam przypinam serduszko. Zapraszam na mój drugi kanał, ponieważ jest tam naprawdę, ale to naprawdę mega fajny film. Także co, zapraszam, pierwsza linijka opisu oraz teraz prawdopodobnie w prawym górnym rogu macie. No i myślę, że możemy już jak najbardziej przechodzić do filmu. Dobra, a więc generalnie to w dzisiejszym filmie powrócimy sobie troszeczkę do serii Fortnite News. No i generalnie sobie omówimy właśnie parę zmian w Fortnite, mianowicie teraz się zajmiemy głównie całym eventem świątecznym, ponieważ jest to coś, które zaczęło się, no nie wiem, gdzieś tak, no myślę, że niecały tydzień temu. No i dzisiaj omówimy sobie nagrody, jakie można otrzymać. Omówimy również, czy można je w jakikolwiek sposób otrzymać przedwcześnie. Oraz przedstawię wam parę teorii na temat nowej nagrody, która będzie po prostu sekretną nagrodą i czy mamy w ogóle na coś takiego szansę. No i ja wam przedstawię, dlaczego po prostu myślę, że jest dosyć prawdopodobne to, abyśmy otrzymali jakąś sekretną, darmową nagrodę po prostu w Fortnite. Także co, zapraszam do odcinka. Dobra, a więc generalnie to jak pewnie wiecie, no to wczoraj, jak wy to oglądacie, a jak ja to nagrywam, no to dzisiaj gracze otrzymali pierwszego darmowego skina. Był to w ogóle skin, który generalnie wyciekł wcześniej i był to skin ten bardziej nahypowany, po prostu naprawdę było o nim mega głośno jeszcze przed wejściem wyzwań. No i generalnie cały skin, no to jest to taki śnieżny ludzik, no ciężko po prostu go nazwać. Generalnie no to naprawdę, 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 naprawdę mega epicko wygląda. No i serio jest mega ładny, no i mi się osobiście podoba ten skin, no i serio wykonam wyzwania, żeby go zdobyć. No i dajcie znać, czy wy wykonacie te wyzwania, aby go zdobyć, ponieważ sam skin jest naprawdę mega fajny, no i można go zdobyć za darmo, także no czemu by ktoś miałby nie zgarnąć sobie za darmo skinka? Oczywiście, no to generalnie to właśnie trzeba wykonać wyzwania, żeby go zdobyć i to mi się akurat nie podoba, w sensie kiedyś były te prezenty, w poprzednim festiwalu zimy były prezenty i to było sporo lepsze rozwiązanie według mnie niż obecnie mamy jakby to rozwiązanie, ale generalnie nie o tym. Generalnie czy będziemy mogli jakoś zdobyć przedwcześnie jakiegokolwiek skina, czy jakąkolwiek nagrodę właśnie w Fortnite? No i raczej nie, generalnie po-, pojawiło się naprawdę mega dużo po prostu różnych filmów, gdzie ludzie zdobywają przedwcześnie jakiś item albo coś takiego. Generalnie za bardzo nie da się zdobyć, no i nie istnieje żaden sposób na razie, jak zdobyć po prostu przedwcześnie jakąś nagrodę. Zapewne gdyby ktoś mega szukał, no i mega by po prostu poświęcił naprawdę godziny, może tygodnie <laughs> nawet, ale no to to już by było po sprawie, bo jakby każdy już miał zdobyte jakby te wszystkie itemki.
Ale generalnie, no to jeśli by się naprawdę długo nad tym posiedziało, no to myślę, że dałoby radę jakoś zdobyć tego skina przedwcześnie. Jednak obecnie, no to oprócz opcji chyba takiej, żeby po prostu sobie pograć na prywatnym serwerze, ponieważ tak chyba się da zdobyć na prywatnym serwerze, chociaż też tego pewien nie jestem, ale wydaje mi się, że na prywatnym serwerze można go zdobyć, ponieważ no generalnie oczywiście no prywatny serwer rządzi się swoimi prawami, no i raczej tam po prostu można zdobyć tego skinka, ale myślę, że nie można żadnego itemu w, tak w normalnym Fortnite zdobyć, także jedyną opcją jest prywatny serwer albo po prostu podmiana plików gry, aby po prostu jeden skin był drugim, czy coś takiego. No i generalnie no to za tą podmianę plików gry można dostać bana, raczej nie na zawsze, ponieważ mój kolega kiedyś podmieniał i dostał chyba tylko na parę godzin, ale nie wiem, jak to jest teraz, ponieważ mój kolega wtedy to robił, no to było dwa lata temu, także no nie wiem, jak obecnie jest, ale no dajcie znać po prostu, jeśli ktoś z was się właśnie takimi rzeczami zajmuje, ale generalnie to za coś takiego można dostać bana, także no coś takiego uważajcie. No a teraz sobie podsumujemy wszystkie po prostu nagrody i przedstawię wam teorię, dlaczego myślę, że może być po prostu nowa, darmowa, sekretna nagroda w Fortnite. Także co, no myślę, że dosyć ciekawa część odcinka, także uważnie słuchajcie oraz oglądajcie. A więc generalnie mogliśmy zdobyć naprawdę ogromną, ale to ogromną ilość expa i nie pamiętam ile, ale no po prostu, no serio, duża ilość expa, także polecam wykonywać te wyzwania. Oprócz tego oczywiście mogliśmy zdobyć takie nagrody jak lotnia, mogliśmy zdobyć również kilofy, mogliśmy zdobyć również wiele innych nagród, które były mniej ważne. Generalnie, tak jak powiedziałem, mogliśmy zdobyć darmowego skina. No i tak jak powiedziałem, może, mogliśmy zdobyć kilof. Kilof był naprawdę mega fajną nagrodą w sumie. No i to była jedna z lepszych nagród, ponieważ wiele osób uważa, że ten skin jest taki se. Ja uważam, że jest on naprawdę fajny, no i myślę, że wiele osób w ogóle może nie zdobyć nawet tego skina, ponieważ nie wykona wyzwań, więc ja polecam wam po prostu sobie odebrać tego skina, aby móc go po prostu mieć, ponieważ no może być on w przyszłości naprawdę dużo warty, także polecam odebrać. Oprócz tego mieliśmy naprawdę mega fajne malowanko oraz mieliśmy naprawdę mega fajny spray. Mieliśmy również epicki, dosłownie epicki plecaczek, który jest naprawdę mega słodki i to jest naprawdę według mnie jedna z lepszych nagród po prostu, także no plecaczek jest po prostu super. No i oprócz tego zwykła rzucana emotka, także no myślę, że nagroda, którą za bardzo nikt się no po prostu nie będzie przejmował. I generalnie teraz możemy przejść do, myślę, że waszej ulubionej części odcinka, ale zanim, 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 no to posłuchajcie. Generalnie dajcie znać, jaka jest wasza ulubiona nagroda jak na razie, ponieważ według mnie no to moja ulubiona nagroda, o dziwo, to nie będzie ten skin, ponieważ no generalnie ja mam dużo innych skinów, no i no ten skin no to jest taki zwykły darmowy skin, jak ktoś nie ma żadnego skina, no to oczywiście jest to super opcja, ale jako że ja już mam parę skinków, no to no akurat skin jako nagroda mnie jakoś mega nie satysfakcjonuje.
W sensie jest naprawdę mega epicka, ale chodzi mi o to, że po prostu są ładniejsze według mnie tutaj nagrody. Moją ulubioną serią jest plecaczek, jest on naprawdę mega słodki i no, jest to jeden ze słodszych plecaczków w Fortnite według mnie. No i dajcie znać, jaka jest wasza ulubiona nagroda, ponieważ moja, o dziwo, tak jak powiedziałem, no to nie jest to właśnie skin. Może wasza to jest skin, myślę, że większość osób to będzie właśnie za skinem, ale według mnie po prostu, no to najlepsza nagroda na razie, no to jest oczywiście ten słodki plecaczek. Oprócz tego teraz przejdziemy do najlepszej części odcinka według mnie, czyli porozmawiamy sobie o czymś, co możliwe i ja myślę, że nawet prawdopodobne jest to, żeby się pojawiło w Fortnite, ponieważ chodzi mi o sekretny prezent. Ponieważ jak wiecie, no to cały ten jakby, no teraz to wszystko jak to wygląda, mamy te wyzwanka i tak dalej, no to wiecie, no generalnie nie jest to samo co rok temu, czyli prezenty. No i wiele osób jest właśnie, no nie ukrywając, zawiedzionym, że no generalnie nie ma tych prezentów, no i po prostu mamy zwykłe wyzwania. No i ja też jestem troszeczkę, no, niezadowolony z tego, aczkolwiek no mi jakoś to mega nie przeszkadza, ale jest wiele osób, które jest na serio rozczarowane tym, że jakby no mamy zwykłe wyzwanka zamiast tych prezentów, ponieważ te prezenty to były naprawdę mega fajne urozmaicenie, no i naprawdę fajnie by było, jakbyśmy do tego powrócili, ale myślę, że po prostu Epic ma jedno takie fajne wyjście, mianowicie po prostu podarowanie nam jeszcze jednego darmowego skina, który będzie po prostu ukrytym darmowym skinem, o którym nic nie słyszeliśmy. Ponieważ jak pewnie wiecie, no to ten skin i taki drugi skin, który jest po prostu w świętach tych, no to tym razem były pokazane od razu, nie był to jakiś ogromny sekret, że to będą darmowe skiny, ponieważ prawdopodobnie będzie jeszcze jeden darmowy skin, taka pani. Także generalnie to, to nie jest jakiś, no nie wiadomo, jaki szok. Jednak właśnie ja obstawiam, że po prostu po tym jak wszystkie po prostu nagrody zostaną odebrane, no to będzie jeszcze jeden darmowy skin, trzeci, ponieważ generalnie, no to właśnie, tak jak powiedziałem, wiele osób jest rozczarowane tym. Poza tym, no to nie wiem, czy pamiętacie, ale rok temu nikt się nie spodziewał, że dostaniemy darmowe skiny. W sensie było dużo filmów na ten temat, ale nikt tak w stu procentach nie był przekonany. Tutaj byliśmy w stu procentach przekonani, że będziemy mieli dwa darmowe skiny. A co jeśli właśnie Epic specjalnie to stworzyło, żebyśmy byli przekonani, że będziemy mieli dwa darmowe skiny, a tak naprawdę będą trzy skiny. I trzeci będzie właśnie ukrytym skinem, który będzie za wykonanie wszystkich wyzwań absolutnie właśnie w tych wszystkich wyzwankach i to będzie pod koniec. To jest moja teoria i myślę, że jest ona prawdopodobna, ponieważ tak jak powiedziałem, wiele osób jest po prostu smutna tym, że no nie ma tych prezentów w Fortnite. Ja też jestem troszeczkę zasmucony. Oczywiście nie, jakoś mi to bardzo nie przeszkadza, tak jak co nie po niektórym, ale no naprawdę istnieje grono osób i to wcale nie małe grono, o dziwo, Które naprawdę mega tęskni za tymi prezentami, także napiszcie w komentarzu, czy wy należycie do tego grona. Ja jakoś mega nie tęsknię za tymi prezentami, w sensie cieszę się po prostu, że cokolwiek dostaliśmy właśnie na te święta, także no ja nie narzekam, ale jest naprawdę grono osób, które na serio na to narzeka. No i myślę, że jedynym po prostu wyjściem jest podarowanie dodatkowego skina, co naprawdę by mogło pomóc po prostu Epicowi w obecnej sytuacji, aby właśnie Epic Games miało jakby większe szanse na to, że no te grono osób, które jest no niezadowolone z tegorocznego po prostu eventu świątecznego, żeby się jednak do niego przekonało. No i według mnie jest to po prostu dosyć poprawna teoria i mam nadzieję, że właśnie będzie taki fajny skinek jakiś. No i pojawiło się mnóstwo konceptów, jakby to mogło wyglądać. Generalnie możecie sobie jakieś poszukać w internecie, możliwe, że w następnym filmie właśnie z Fortnite Newsów wam pokażę jakieś te koncepty, albo z Fortnite Teorii, zależy, którą serię będziecie chcieli bardziej na kanale. No a ja się już oczywiście będę z wami żegnał, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, zapraszam do wpisania mojego kodu D A D L E myślnik Weziv. No i oczywiście ja tam dostaję jakiś procent, jeśli będziecie kupowali skinki za fałdolce z moim kodem. No i generalnie na dwieście wspierających z tym kodem, no to właśnie zrobimy sobie jakiś konkursik, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, każdy komentarz o treści szafka serduszkuje, także piszcie w komentarzu szafka, a ja wam przypinam serduszko, a ja się już będę z wami żegnał, trzymajcie się, no i cześć!